Z bachusikami, ten bachusik jest tutaj mieszkańcy, którzy dostaną mapę. Tak,
Siedzi na poduszce wygodnie yy, i czyta książkę, w której jest napisane, że yy, to jest dwudziestolecie U Z U. Jest prosta forma, myślę, że nieprzegadana. W Zielonej Górze jest sześćdziesiąty, mój dwudziesty. Także no, myślę, że taka ładna klamra, bo y, też tu trzeci dla U Z U, y, mojego autorstwa. No i cieszę się, że te bachusiki y, mają taki sukces u dzieci, bo dzieci chodzą, oglądają. Y, bardzo mnie to cieszy.
Pozwoliliśmy się dla, sobie dla całej społeczności akademickiej Uniwersytetu i dla mieszkańców Zielonej Góry taki prezent z okazji dwudziestolecia. Myślę, że to będzie w tych ciężkich czasach jakaś taka pamiątka. Może on powinien mieć jakieś znamię tej pandemii, która niestety nas dręczy, ale myślę, że to taki akcent właśnie okazji jubileuszu jest no, skromny, aczkolwiek znaczący dla uniwersytetu i dla wizerunku całej, całego miasta.